Hej, hej kochani, witam Was serdecznie i w pierwszej kolejności bardzo Wam serdecznie dziękuję za wszystkie pozytywne komentarze, które pojawiły się po wczorajszym moim nagraniu. Dziękuję też za wiadomości wszystkie prywatne. Przede wszystkim Wam też dziękuję za energię, którą wysyłacie, bo myślę, że dużo z Was albo większość z Was, mam nadzieję, że wszyscy zdają sobie sprawę, że każdy z nas ma swoją energię i każdy z nas tą energię wysyła do innych osób. No i my to bardzo mocno odczuwamy. Taki przykład, kiedy możemy spróbować odczuć czyjąś energię, która ma wpływ na nasze życie, pozytywną czy też negatywną, jeżeli masz coś w głowie, jakieś plany, coś bardzo chcesz zrobić, przygotowujesz się do czegoś i masz wokół siebie ludzi, którzy ci sprzyjają, którzy ci naprawdę dobrze życzą, to czasami oni nie muszą nic mówić. Oni po prostu są. Nie muszą stać obok ciebie, mogą być na odległość, ale ty po prostu czujesz, że te osoby to są ci, którzy ci naprawdę dobrze życzą. To są ci tacy prawdziwi przyjaciele, którzy się cieszą twoim szczęściem. Czasami oni mówią dobre rzeczy, zobaczysz, uda ci się, zobaczysz, dasz radę, spójrz na to z tej strony, spójrz na to z drugiej strony i ja będę trzymać kciuki, daję ci całą siebie, żebyś mógł czerpać, czy mogła czerpać też z mojej wiedzy, z mojego doświadczenia. To są ci wszyscy tacy życzliwi ludzie, którzy naprawdę się cieszą z waszego szczęścia. Są też tacy ludzie, którzy wysyłają negatywną energię. Mówisz, że chcesz coś zrobić, że coś planujesz, oni, o, i tak ci się nie uda, i tak ci się nie uda, to jest zły pomysł, a kim ty tam w ogóle jesteś, że takie coś chcesz zrobić? No i bach, i wszystko pryska, nie? No i nie udaje się. Nie udaje się, bo jedna, druga osoba, które tak ci dobrze życzą, w cudzysłowie oczywiście, wysyłają właśnie tą negatywną energię. Czemu o tym mówię? Moi drodzy, rozejrzyjcie się dookoła, jakich ludzi macie dookoła siebie i jaką energię oni wam wysyłają. Pamiętajcie o tym, że ta energia, którą wy bierzecie od innych ludzi, też ma znaczenie, jeżeli chodzi o wasze życie. Spójrzcie, spójrzcie, jeszcze raz przyjrzyjcie się, od kogo wy czerpiecie swoją energię, komu oddajecie swoją energię. To jest bardzo ważne. No i co jeszcze? To w pierwszej kolejności właśnie Wam bardzo dziękuję za wczorajszą energię. Dużo tej pozytywnej dostałam energii i to jest bardzo fajne. Chciałabym chyba dzisiaj się ustosunkować do takiego pytania, które się wczoraj najczęściej pojawiało. To było pytanie dotyczące, no okej, fajnie mieć kontrolę nad emocjami, fajnie mieć kontrolę nad myślami, ale tak naprawdę jak to zrobić?
Nie ma chyba jednej gotowej recepty na to, żeby Wam powiedzieć, jak to zrobić. Jedyną taką rzeczą, którą ja bym mogła Wam powiedzieć na sam początek, to jest przede wszystkim gotowość. To Wy musicie odczuć, czy jesteście już gotowi na jakiekolwiek zmiany, czy chcecie tych zmian, czy rzeczywiście te zmiany są Wam w tym momencie bardzo potrzebne. I teraz, jeżeli tylko Wy pomyślicie sobie o tym, że okej, to jest ten czas, w którym ja naprawdę chcę coś zmienić w swoim życiu. Nie wiem, chcę zacząć żyć spokojniej. To jest dokładnie ten moment, w którym ta zmiana zacznie następować. Wasze nastawienie jest kluczowe tak naprawdę w całym procesie zmian. Kiedy tylko zaczniecie sobie wizualizować, jak byście chcieli, żeby to wasze życie wyglądało, co byście chcieli, żeby się w waszym życiu zmieniło. Czy to właśnie z reakcjami typu stres, nerwy, złości, czy to może w życiu zawodowym, może chcielibyście coś zmienić, bo stoicie w miejscu i wy to czujecie. Wszystko swój początek ma u was w głowie. Wy wszystkie narzędzia już macie, tylko musicie zacząć z tego korzystać. Kiedy zacząć korzystać? Kiedy będziecie się czuli gotowi, kiedy podejmiecie pierwszą decyzję, kiedy zrobicie sobie pierwszą wizualizację, jak dana sytuacja ma wyglądać. Czemu wizualizację? To jest bardzo proste, bo kiedy teraz Wam zacznę mówić o tym, że jest upalny, gorący dzień, wracacie do domu, zmęczeni, spoceni, otwieracie lodówkę i widzicie tam cytrynę. I czujecie, jak ta cytryna pachnie. Czujecie, jak ta cytryna kapie na wasz język. Wasze kubki smakowe już pracują. Czujecie to? Czujecie, nie? No właśnie, i po to jest ta wizualizacja, moi drodzy, bo jeżeli sobie zwizualizujecie, to zaczniecie już to widzieć. Jeżeli zaczniecie to widzieć, to zaczniecie do tego dążyć. Córka mi tutaj podbiega, psuje mi wszystko. Słuchajcie, kiedy zaczniecie wizualizować, zaczniecie widzieć wasze zmiany, które mogą nastąpić w waszym życiu. A to jest niesamowicie ważne, bo to jest właśnie ten pierwszy krok, który należy zrobić, jeżeli chcecie dokonać jakichkolwiek zmian. I nie mówcie mi tutaj, że o, ja już tyle chcecie zmienić pracę, szukacie pracy. Nie mówcie mi, o, ja już tutaj szukałam tyle pracy i tu wysłałam CV, tu wysłałam CV, tu wysłałam CV. Okej, wysłałaś CV i co dalej? Co ty masz do zaoferowania tym pracodawcom? Zastanowiłaś się, dlaczego cię nie chcą przyjąć? Czy też zastanowiłeś się, dlaczego cię nie chcą przyjąć? Co zrobiłeś ze swoim życiem przez ten czas? Dokształciłeś się? Kursy zrobiłeś? Co ty możesz zaoferować innym? Pamiętajcie, że żeby zawsze więcej dawać od siebie niż brać. To jest taka główna zasada. Jeżeli będziecie wychodzić z założenia więcej od siebie dam niż wezmę, to wtedy na pewno się zacznie wszystko ziszczać, wszystkie wasze marzenia.
No dobra, to tak w wielkim skrócie dzisiaj nie chciałam jakiegoś długiego filmiku nakręcać. Jeszcze raz bardzo serdecznie Wam dziękuję za wszystkie pozytywne komentarze wczoraj, za wszystkie łapki w górę i tak dalej. Muszę <laughs> kończyć, niestety, bo córki mi tutaj krzyczą, że lody jadą. Tak jak widzicie, każdy z nas ma różnego rodzaju obowiązki. Ja też mam obowiązki swoje dzieci. Pozdrawiam Was serdecznie. Zachęcam Was jeszcze raz do tego, żeby w skrócie, szybciutko wysyłać dobrą energię, czerpać dobrą energię od innych, spojrzeć, kogo macie dookoła siebie. I moi drodzy, to pierwsza rzecz. Druga rzecz, wizualizujcie, zacznijcie zmieniać cokolwiek w Waszym życiu, ale zacznijcie te zmiany od swojej głowy. Zacznijcie tam dokonywać pewnego rodzaju przemian, zastanawiać się, czego chcecie. Zastanówcie się, jeżeli chcecie cokolwiek zmienić, co Wy chcecie tak naprawdę zmienić. I dążcie do tego, róbcie coś ze swoim życiem. Idźcie do przodu, nie stójcie w miejscu. Nie stójcie, moi drodzy, w miejscu. No dobra, no i to tak naprawdę na dzisiaj wszystko. Jeszcze raz Wam serdecznie dziękuję i zachęcam Was jeszcze raz do oglądania kanału Easy Solution. Easy Solution, Easy Solution. Mega fajny kanał, my się dopiero rozwijamy, to jest na YouTubie. Zapraszam Was także na moją stronkę Family Support po polsku, a jeżeli ktoś chciałby skorzystać z konsultacji, jak może się rozwinąć, jak może pójść do przodu, jeżeli też ktoś z Was ma problemy z depresją, boryka się z różnego rodzaju lękami, może też pochodzi z rodzin przemocowych albo z rodzin alkoholowych. Zachęcam, zadzwońcie, napiszcie, jestem dla Was, jestem otwarta. Ściskam Was serdecznie. A no i oczywiście relaksujcie się i medytujcie, to jest mega ważne. Pozdrawiam Was serdecznie, ściskam. Do zobaczenia, pa!